Odbijmy się od sprzętu audio, by znów powrócić do telewizji. Tym razem jednak temat za drugiej strony ekranu telewizyjnego. Mowa tu o kamerach, jednak na potrzeby odcinka obejrzymy jeden wybrany model, by nie wprowadzać chaosu. W centrum uwagi znajdzie się zapowiedziana półwiekowa kamera studyjna. Jest to oczywiście produkt imperialnego Sony, który zarówno kiedyś, jak i dziś jest przodownikiem w produkcji sprzętu wideo. Zanim przejdziemy do analizy i uruchomienia, to wypada sobie trochę opowiedzieć o historii tego modelu i jego pochodnych. Otóż kamera powstała na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Jest to niezwykle nowatorski wynalazek jak na tamte czasy, gdyż ówczesne kamery elektroniczne ważyły wtedy po kilkadziesiąt kilogramów i były raczej niedostępne do użytku amatorskiego. Naprzeciw temu wyzwaniu wyszła jednak japońska marka Sony, która już w sześćdziesiątym dziewiątym rozpoczęła produkcję lekkich i prostych w obsłudze kamer studyjnych serii A V C. Nie oznaczało to jednak, że kamerę można było zabrać bez problemu w plener, jak to było w przypadku analogowych kamer mechanicznych. Powody, dla których kamera nadal była stacjonarna, były w zasadzie dwa. Mianowicie urządzenie potrzebowało zasilania sieciowego, a nagrywanie odbywało się dopiero po podłączeniu magnetowidu, który rejestrował obraz wychodzący z kamery. Takie ograniczenia jednak nie zrażały potencjalnych nabywców. Kolejnym przełomem była możliwość podglądu na żywo, dzięki której można było wyregulować ostrość obrazu bez monitora zewnętrznego. Urządzenie składa się zatem z dwóch modułów. Dolny to przetwornik obrazu, góra zaś jest prostym monitorem C R T. Dla niektórych będzie to oczywiste, a dla innych nie, więc wtrącę, że zarówno kamera, jak i jej monitor są monochromatyczne. Skoro już wtopiliśmy się w opis, to przejdźmy do konkretów dla użytkownika. Od strony podglądowej moduł samej kamery posiada wyjście sygnału wideokompozytowego i potencjalne złącze dla sygnałów synchronizujących. Wszelkie manipulacje ograniczają się do minimum. Włącznik główny zasilania z zieloną lampką zrealizowany jeszcze na żarówce. Obok wychodzi nierozłączny przewód sieciowy. Nad nim przełącznik czułości świetlnej matrycy i selektor pomiędzy synchronizacją zewnętrzną a wbudowaną dla sygnału wideo. Jak wiadomo, nic lepiej nie odda realiów, jak po prostu zobaczenie procesu demontażu takiej kamery. Urządzenie oczywiście zostanie złożone, później jak z największą starannością, co nie będzie stanowiło większego problemu. Na pierwszy ogień zostanie wzięty moduł monitora. Jest to prosta aplikacja układu obsługi małych czarno-białych kineskopów, tak jak w Watchmenach Sonego. W sumie znajdziemy tu dwa układy scalone i las elementów dyskretnych, ponad którymi dominuje bardzo schludny transformator wysokiego napięcia. Między monitorem a modułem kamery jest proste gniazdo typu C O M, które przynosi zasilanie i sygnał wideo. Przeskoczmy teraz do drugiego klocka, któremu poświęcimy trochę więcej czasu. Przyspieszone tempo jest raczej wskazane przy takich mozolnych rozbiórkach, ale efekt daje wiele do zrozumienia konstrukcji samego obudowania.
W monitorze była mowa o dużym zagęszczeniu elementów, ale po tym co widzimy tutaj, to tytuł upakowania elementów przyznaje jednak kamerze. O dziwo nie znajdziemy tu żadnego układu scalonego, wszystko jest zrealizowane na pojedynczych tranzystorach. Wraz z nimi niezliczona ilość elementów R C. Tył modułu jest okupowany przez zasilacz ze stabilizacją ciągłą i transformatorem przemiennoprądowym. W końcu można przyjrzeć się częściowo przetwornikowi obrazu, który jest zrealizowany na Vidikonie. Zasada działania opiera się o zjawisko fotoelektryczne. Istotą działania jest zasilanie takiego widikonu wysokim napięciem i odchylanie wiązki strumienia elektronów za pomocą cewek. A więc można go przyrównać do czegoś, co działa odwrotnie niż kineskop. Oczywiście taki widikon przynależy do rodziny lamp elektronowych, a powstały w nim obraz jest zawsze analogowy i zależny od częstotliwości cewek odchylających. Nie musi być wcale monochromatyczny, ponieważ w późniejszym okresie powstawały lampy bardziej zaawansowane. Podobnie jak kineskop posiada szyjkę z włóknem żarzenia i pozostałymi elektrodami, gdzie zapodawane są wysokie napięcia. Jak już przeleciliśmy wzrokiem, co kryje wnętrze, to złóżmy ją z powrotem i uruchommy przy użyciu zewnętrznego monitora. Monitorem będzie współczesny telewizor L C D podłączony przez kabel kompozytowego wideo. Ilość linii nie rozpieszcza, gdyż to nawet nie jest jeszcze jakość V G A. Jednak pamiętajmy, że to produkt z lat siedemdziesiątych. Teraz możemy zobaczyć, jakie zmiany wprowadza przełącznik synchronizacji i przełącznik poziomu jasności. Kamery zbudowane na widikonach mają jeszcze kilka nierozłącznych wad. Chodzi tu o pewną bezwładność, która wynika z chwilowego naświetlenia się materiału na światłoczułej płytce w widikonie. Efektem tego są zjawiska, jakie właśnie widzicie, nachodzące na siebie chwilowe obrazy i rozliczne ciągnące się smugi za jasnymi obszarami. Wraz z nadejściem epoki półprzewodników lampy widikonowe zostały doszczętnie wyparte przez przetworniki C C D i C M O S, które osiągnęły lepsze parametry pod każdym możliwym względem. Już w latach osiemdziesiątych na zachodzie przestano produkować tego typu kamer, a tyczyło się to również kamer telewizji przemysłowej. Nawet i w Polsce produkowane były przez warszawski W Z T podobne kamery na potrzeby telewizji oraz systemów zabezpieczeń, a najpopularniejszą kamerą przemysłową rodzimej produkcji była T P K szesnaście. Jak widać, żadnej filozofii nie ma, pomimo że dla wielu sprzęt wydawał się dosyć egzotyczny. Następny odcinek nie będzie już prezentował tak bardzo egzotycznej elektroniki, ponieważ postanowiłem sobie zrobić losowanie i padło na polski magnetofon, który służył jako element pewnego zestawu wieżowego. Zapraszam do następnego odcinka już wkrótce.